Pięć kultowych dyskotek z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, o których dziś krążą legendy. Niejedna młoda para właśnie tam się poznała. Numer pięć. Papaya. Jedna z najbardziej kultowych dyskotek lat osiemdziesiątych. Wystarczyło przekroczyć próg, by poczuć zapach dymu, lakieru do włosów i usłyszeć Modern Talking. Tam każdy chciał być królem parkietu. Numer cztery. Hybrydy. Miejsce, gdzie spotykali się artyści, buntownicy i studenci. Początkowo klub jazzowy, z czasem przerodził się w legendarne miejsce spotkań młodych, wolnych duchem ludzi. Numer trzy. Mega Club. W latach dziewięćdziesiątych była to stolica śląskich imprez. Tam rodziły się pierwsze rejwy, a ludzie przyjeżdżali z całej Polski, żeby poczuć ten klimat świateł i dymu. Numer dwa. Zatoka Sztuki. Zanim stała się kontrowersją dwudziestego pierwszego wieku, była symbolem nadmorskiej elegancji i miejsca, gdzie slans istniał, zanim powstał Instagram. Dyskoteki z widokiem na morze, klimat nie do odtworzenia. Numer jeden. Riviera Remont. Kultowe miejsce dla fanów alternatywy. Tam grało Lady Pank, Republika i Maanam. Prawdziwy duch P R L-owskiego rocka i buntu, zanim wszystko zalała komercja.